Witam. Oto jest ten dzień, dzień, w którym wyszła najbardziej rewolucyjna aktualizacja Minecrafta. W tym filmie opowiem wam szczegóły na temat tej aktualizacji i wszystkie zmiany w niej wprowadzone. No więc, zaczynajmy. Został dodany nowy dysk otherside z nową muzyką skomponowaną przez Lenę Raine. Jak brzmi? Zobaczcie sami. Została zwiększona wysokość świata. Od teraz wysokość świata wynosi od minus sześćdziesiątej czwartej kratki do trzysta dwudziestej kratki. Zostało to zwiększone, aby pomieścić gigacave'y, jak i wysokie góry. Zostały dodane dwie warstwy świata, jeden ze stone'a, drugi z deep slate. Tereny od zera do minus sześćdziesiątej czwartej kratki generują się z deep slate, natomiast tereny powyżej generują się ze stone'em. Zostało to zrobione, aby uwydatnić głębokość jaskiń. Zostały dodane dwa nowe biomy jaskiniowe, Lush Cave oraz Dripstone Cave. Deep Dark zostało przeniesione na jeden dziewiętnaście. Możesz dowiedzieć się o nim więcej w moim filmie o jeden dziewiętnaście w karcie. Lush Cave to zarośnięte jaskinie porośnięte mchem. Z góry zwisają pnącza świecących jagód i kwiaty zarodników. Na ziemi można spotkać mech, glinę i aksolotle, pływające w małych zbiornikach wodnych. Lush Cave występuje zazwyczaj pod drzewem zwanym azalią. Jego korzenie prowadzą zawsze do tego biomu jaskiniowego. Dripstone Cave to jaskinia pełna stalaktytów, stalagmitów i stalagnatów. Na, na dole można zobaczyć małe źródełka wody, prawdopodobnie kapiącej ze stalaktytów, wiszących na górze.
Zostały dodane nowe typy jaskiń. Jaskinie serowe mają duże kamienne wieże, rozciągające się od dna jaskini do szczytu i często są wystarczająco duże, aby umożliwić bezpieczny lot elytry. Jaskinie spaghetti to długie, cienkie jaskinie, które mają małe warstwy wodonośne i są bardziej podobne do oryginalnych jaskiń. Jaskinie makaronowe to bardziej ciasne i klaustrofobiczne warianty jaskiń spaghetti. Zostało dodanych sześć nowych biomów górskich. Pierwszym biomem jest meadow, czyli łąka. Trawiasty podwyższony biom, który wygląda jak kwieciste i chłodniejsze równiny. Na ziemi występują kwiaty i trawa. W tym biomie rzadko pojawiają się brzozy oraz dęby, które zabierają zawsze pszczele gniazda. Na tym biomie spawnują się tylko króliki, osły i owce. Mogą tam występować równinne wioski i posterunki pillagerów. Drugi biom, jaki wam przedstawię, to Grove. Generuje się na zboczach zaśnieżonej góry w pobliżu zalesionych biomów. Przypomina wyglądem zaśnieżoną tajgę z blokami śniegu i sypkiego śniegu. Na tym biomie spawnują się króliki, wilki, lisy, owce, świnie, kurczaki i krowy. Mogą się na tym biomie wygenerować posterunki zasadnicze. Trzecim biomem, który wam przedstawię, jest Snowy Slopes. Generuje się na stokach gór, kiedy jest położony koło równin lub śnieżnej tundry. Tylko króliki i kozy mogą się tam spawnować. Iglo i posterunek zasadniczy mogą się wygenerować na tym biomie. Czwartym biomem, który wam przedstawię, jest Jagged Peaks, pokryty śniegiem, śnieżnymi blokami i stone'em. Na tym biomie występują tylko kozy. Posterunki zasadnicze generują się na tym biomie. Piątym biomem jest pokryty śniegiem, lodem i spakowanym lodem biom Frozen Peaks. Tylko kozy spawnują się na tym biomie. Posterunki zasadnicze generują się na tym biomie. Szóstym, a zarazem ostatnim biomem jest Stony Peaks. Skalisty biom pokryty stone'em, żwirem i paskami kalcytu. Generuje się zazwyczaj otoczony ciepłymi biomami jak dżungle i sawanny. Nie spawnują się tu żadne zwierzęta, tylko posterunki zasadników generują się na tym biomie.
Żyły rud to długie, rzadkie formacje z rud. Są ich dwa rodzaje. Miedziana generuje się pomieszana z granitem i blokami surowej miedzi. Poniżej kratki zero. Jest ona widoczna na zdjęciu. Żelazna generuje się pomieszana z tafem i blokami surowego żelaza. Poniżej kratki zero. Teraz przedstawię Wam informacje dotyczące przenoszenia światów z jeden siedemnaście na jeden osiemnaście. Teren z nowych chunków będzie teraz mieszał się ze istniejącym terenem ze starych chunków. Wszelkie struktury stworzone przez graczy w tych chunkach będą nienaruszone. A teraz dobra wiadomość dla tych, co chcieli, żeby jaskinie pojawiały się pod terenami, na których budował gracz. Otóż tak się stanie i bedrock zostanie usunięty i zastąpiony przez deep slate razem z nowymi jaskiniami generującymi się pod bedrockiem. Nowy bedrock będzie położony na minus sześćdziesiątej czwartej kratce. Zostały dodane cztery nowe osiągnięcia. Caves and Cliffs. Zaskoczenie z najwyższej wysokości na najniższą, nie umierając przy tym. Feels Like Home za przejechanie striderem pięćdziesięciu bloków po lawie w normalnym świecie. Sound of Music za puszczenie muzycznego dysku na biomie Meadow. Star Trader za handlowanie z wieśniakiem na limicie wysokości. Została dodana czcionka Illageralt, czyli starożytne runo Illagerów, na razie dostępne tylko komendą. Została dodana nowa muzyka. Piosenka Stand Tall występuje w biomach Snowy Slopes, Jagged Peaks, Frozen Peaks, Stony Peaks oraz menu gry. Piosenka Left to Bloom występuje w biomach Meadow i Lush Cave i w menu gry. Piosenka One More Day występuje w biomach Meadow, Snowy Slopes i Lush Cave oraz menu gry. Piosenka Wending występuje w biomach Grove, Jagged Peaks, Stony Peaks i Dripstone Caves oraz menu gry.
Piosenka Infinite Amethyst występuje w biomach Grove i Dripstone Caves i w menu gry. Piosenka Floating Dream występuje w biomach Jagged Peaks i Lush Caves. Piosenka Comforting Memories występuje w biomie Grove. Piosenka An Ordinary Day występuje w biomach Snowy Slopes, Dripstone Caves i Lush Caves. Została dodana nowa opcja Simulation Distance. Od teraz, jak ustawisz tą opcję na wybraną ilość chunków, tylko tam będą poruszać się byty. W pozostałych chunkach byty zostaną zamrożone, również to dotyczy mobów. Została dodana kontrolka sejwowania gry. Zostały dodane opcje online. Pierwszą opcją są powiadomienia z serwerów Realms, które zostały przeniesione właśnie tu z menu serwerów Realms. Drugą opcją jest opcja Allow Server Listings, która pozwala na ukrycie swojego nicku na listach serwerów multiplayer. Została tam również dodana opcja Server Difficulty, która pozwala na ustawianie poziomu trudności na serwie. Została dodana właściwość do pliku Server Properties. Hide Online Players sprawia, że po jej włączeniu nie widać listy graczy po najechaniu na status serwera. Ruda węgla generuje się między wysokością sto trzydzieści sześć a dwieście pięćdziesiąt sześć, na wysokości dziewięćdziesiąt sześć i między wysokością zero do stu dziewięćdziesięciu dwóch. Ruda miedzi generuje się między wysokościami minus szesnaście a sto dwanaście. Najwięcej jej jest w biomie Dripstone Caves i na czterdziestej ósmej kratce. Ruda żelaza generuje się najczęściej między wysokościami piętnaście i dwieście pięćdziesiąt pięć. Ruda złota generuje się najczęściej w biomie Badlands na wysokościach trzydzieści dwa do dwieście pięćdziesiąt sześć. Ruda lapisu generuje się tak samo jak żelazo. Rudy redstone'a i diamentu generują się najczęściej razem na poziomie minus pięćdziesiąt dziewięć.
Ruda szmaragdu generuje się najczęściej na poziomie dwieście pięćdziesiątym piątym w biomach górskich. Moby teraz się spawnują od poziomu zero. I to by było na tyle z tego przeglądu. Zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie kanał, aby nie pominąć przeglądów kolejnych aktualizacji. Do zobaczenia, cześć!